Siemaneczko moje mordunie, witam was serdecznie na kanale PyroGang, tak, zgadza się. Jak widzicie, znowu moja morda. No, słuchajcie, yy, będą pozdrowienia, dzisiaj dwa kolejne. Dla kolejnych dwóch osób. Słuchajcie, teraz yy, będzie- wlatuje, jak widać, yy, zestaw rakiet, który otrzymaliśmy od Fajerwerki Biegun, gdzieś tam wygrzebał je yy, z magazynu. I ogólnie tam, jeżeli chodzi o te rakiety, z, to są jakieś zabytki z 2014 roku, prawdopodobnie są to rakiety od Tomaszka, ale nie mieliśmy tej głównej etykiety. No bo w Sylwestra ktoś nam to zerwał. No to wiadomo, tyle ekipy było, każdy brał co chciał, a później powiedziałem, żeby ten zestaw zostawili, bo miało być na testy. Jako zabytek, nie? I jeżeli ktoś z Was wie, oglądając, jaki to jest zestaw, to zajebiście by było, gdybyś napisał to w komentarzu. No, to by było fajnie z twojej strony, gdybyś, y, czy może ktoś z widzów y, z Was wie, co to za zestaw jest? Motherfucker, bo ja nie wiem. Y, Ekipa moja też nie wie, są tylko domysły, no. Może ktoś po opakowaniu, mm, no, będzie wiedzieć. A jeżeli chodzi y, o pozdrowienia, to dzisiaj pozdrawiam dwóch i już mam ich tutaj przed ekranem. Jest to Marek Szyszka yy, i następnie będzie to funke.pl. Tak jest. Także pozdro mordy od PyroGangu, od całej ekipy ode mnie także. I zapraszam Was do zajebistego oglądania. I napiszcie w komentarzu, co sądzicie o tym zestawie, bo ja wam nie powiem. Musicie obejrzeć filmik. Do następnego. Na razie! Tak jest, bo zgubiliśmy ten tutaj, bo to był zestaw Sylwestra Sylwestra, który otrzymaliśmy od Fajerwerki Biegun.
Dokładnie. I trochę się nam wystrzelało przez przypadek, no ale musicie wybaczyć.
Z kodem, tak, z kodem Marcinator macie 15% y, zniżki.
Z tego co wiem, to nie jest on jakiś genialny, ale
Co mamy w ogóle w zestawie? Wchodzą jakieś rakiety, CE.
no takie strzelkowe złoty 75.
No.
No, z takim kapturkiem.
No trochę jest tych rakiet. Ile jest tych rakiet w środku?
3, 6, 9, 10.
Tak.
10 zwykłych?
Mhm.
I pięć szelkowych chyba będzie.
Nie. Nie, 8 zwykłych i 5 szelkowych.
Okej, dobra, odpalamy.
Dobra, no to wpierw idą szelkowe.
Wpierw... Tak, przygotuj tam weteranu.
Tam
Dobra. No to jedziemy z koksem.
No co jest?
Jedziemy z kokosem.
Są one kozak podobno, naprawdę. Pięknie.
Mm, mały rozbrysk, ale kurde, krak cracking nawet całkiem, całkiem, nie?
Chcesz
Aż, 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 aż.
O, aż to spalni wiem.
No jak Keller to nie wygląda, nie?
Gorszy. No, wygląda jak weko.
Nie no, takie najgorsze nie jest. Zobaczymy tamte rakiety, nie?
Za wysoko lecą, jakby miały lecieć to chyba na 5 metrów, żeby efekt był duży.
No wysoko, no efekt jest mały. Efekt jest mały, ale... Ale crackling nawet mają.
Tak, to tak nie może być, no.
Dla mnie mocne 2 na 10.
Dokładnie.
Zobaczymy tamte, no nie oceniajcie jeszcze książki.
Dobra, dobra. Dobra, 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 dobra.
Nie, że chwalę, ale zobaczymy.
Jest cracklingiem.
No, coś, coś tam, coś tam, coś.
Teraz te duże.
Teraz te duże idą, tak?
Trzymaj sobie jedno.
Dobra. Ile mamy tych dużych?
Dwie.
Dwie.
Dobra.
Tylko dwie. Trochę ubogo.
A reszta zostaje małe, tak?
Tak.
Jest.
Wystrzelamy to. No, to faktycznie było coś, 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 coś.
Albo poczekaj, zobaczymy jak to wygląda.
Co to się stanęło? No jak co może być?
No nawet to jest do połowy puste, więc wiecie.
Szału nie ma.
No nie jest to genialne.
No nie. No niestety. Mogło być to lepiej.
No jest to.
No jak już taki zestaw.
Wow, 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 ty.
Ty, no, tu, tej, tutaj silnik zawojował, bo to masakrycznie wysoko poleciało.
To są, to są trzy dum.
Czekajcie, bo nadwierzeń mi się włączyło.
Co?
Wyłącz.
Night, night shot mi się włączył. Dobra, już jest.
To jak w Sylwestra.
To są trzy małe rakietki Doom, bo tam są dwa różne. Te. Jest Doom i jest coś jeszcze.
Dobra.
A ja mam flash. Dzisiaj na mordę dostałem ostrego flash.
No, jest, jest Doom i Flash. To trzy pierwsze będą Doom.
Tak? Ktoś przyjechał nas pooglądać?
Może. Może ten młody.
Może. Szału. Jakie pierdziawki tam?
Te najmniejsze to chyba najlepsze są.
No, żebyś wiedział.
Mamy jeszcze jeden fajny zestaw. Który będzie zabytkowy od Tomaszka.
Bardzo zabytkowy. Bardzo zabytkowy.
O, no Tomaszka jest tamten, nie?
Tak.
Tak.
Ale to będzie w kolejnym odcinku.
Jeśli wbijecie odpowiednią ilość łapek w górę.
Bo...
3 miliony łapek w górę wlatuje odcinek.
No, dokładnie. Dobra, teraz idą rakiety Flash!
Nie wiem, czy dostała efekt na ziemi.
Flash!
Co wy na teście na ziemi?
Hej, ale w sumie ten zestaw jest niby niedostępny, nie?
Efektu, wielkości?
Nad wyżym włączyłem, no.
Tej.
Night shot.
Żeby zrobić test na ziemi jednej rakiety.
Ej, n- ej.
Możemy zrobić, ale nie naśladujcie nas.
Dobra.
Słucham.
E, Niby jest niedostępny, nie? A ma C.
Pokaż. No to dobrze nawet, nie?
Daj jedną rakietę, Adamo.
Czekaj. Ustawię już. Dobra, gotowe. Okej, odpalaj. Eee, no jak dla mnie rakiety to jest takie, no 5 na 10, no. Jak dla mnie. No zabawa jest, nie? Ale, ale wuj...
Wow, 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 wow.
No to to już w ogóle tam
Dobra.
Dobra, flash.
1 na 10.
To dawaj jeszcze jedną w górę i potem na ziemi.
No bo przekrzyw trochę rurkę.
Nie no, dawaj.
Albo nie, bo jeszcze mamy tamte rakiety, to nie. Bo nam jedna rurka została. Dobra.
Poszło.
Ale.
Wow! Ale to było dobre!
Boże.
Ale urwał!
To już te tigerki za 3,60 są lepsze.
Dobra.
Gdzie on idzie?
No idzie wbić, żebyśmy nie dostali flashem.
Ale może być tak, że ona nie wyleci.
No bo nie ma wylecieć, nie?
Mm.
No nie ma wylecieć.
Aha.
No na ziemi mówił.
No dobra.
Ty, tu jest jeszcze rozpałka.
Dawaj ją.
Ej, ale to jest niemiecki zestaw.
Tak?
Tak.
To dobrze, że mówisz, że jakaś nowinka przynajmniej.
O!
No to macie przykład.
Patrzcie, macie tu.
Mm, Czekaj.
Da, dobra fontanna.
Comet Feuerwerk Humbi Undersachen ging. No, takie coś.
Co to się stanęło?
Co to jest?
To są podpałki z tego, niemieckie.
No to właśnie, zostaw je.
No to ja się nie dziwię, że są ten...
Pokaż.
Fajny.
Że jest y, taki słaby zestaw, bo to...
No zestaw, ke- ze- zestaw chyba Keller.
No, pewnie tak.
Dobra, jeżeli się odcinek spodobał wam mordy.
Łapeczka w górę, ale wam się nie spodobał, bo ten zestaw był słaby strasznie.
No to łapeczka w dół.
Tak. 2 na 10 totalnie.
Nie, daję taką piątkę, a taką słabą piątkę.
Nie wiem. No nie wiem ile to kosztowało, ale to jest...
Piątkę?
30 to jest złoty, pamiętam, chyba 36 zł za zestaw.
To ja mogę dać... Ja mogę dać 2 na 10 i to dosłownie 2
Chyba 36 zł za zestaw.
To już naprawdę bym wolał zestawy z Biedronki.
No.
2 na 10 zdecydowanie.
Jeżeli wam się filmik, no moje filmik się spodobał, dajcie łapę w górę, napiszcie co wy sądzicie o tym.
Nie polecam totalnie. 10 minut się pali podobno.
Zostaw to do tego, do rakiet następnego odcinka. Ja się z wami żegnam, Maniakpiro i e- ekipa.
On jest niecierpliwy.
I ekipa. Siema.
Do następnego odcinka, yo.
Skła, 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 skła.